Cześć, nazywam się Miłosz Jacek i witam Cię w podcaście Sztuka Pełni Życia. W tym odcinku opowiem o sposobach na ulepszenie snu, czyli o tym, co sprawia, że jesteśmy bardziej produktywni i szczęśliwsi. Zachęcam do słuchania, a przy okazji zasubskrybuj i daj lajka, żeby więcej osób mogło stać się najlepszą wersją siebie. Pierwsza metoda na poprawę jakości snu to odkładanie telefonu przed snem. Ekrany smartfonów emitują niebieskie światło, które według Harvard Health hamuje produkcję melatoniny i zwiększa czujność. Efekt? Trudniej zasnąć. Ale kiedy dokładnie powinniśmy odłożyć telefon? Różne źródła podają różne zalecenia. Niektórzy mówią, że najlepiej 4 godziny przed snem, inni uważają, że wystarczy już godzina. Prawda jest taka, że nasz organizm potrzebuje od 20 do 60 minut, żeby zneutralizować działanie niebieskiego światła, ale im wcześniej odłożymy telefon, tym szybciej zacznie się produkcja melatoniny. Dlatego najlepszym nawykiem jest zakończenie korzystania z telefonu na godzinę, dwie przed snem. Dodatkowo rezygnacja z telefonu pomaga uniknąć nadmiernej stymulacji. Otrzymywanie ogromu informacji tuż przed snem utrudnia relaks, bo leżąc w łóżku ciągle o tym myślimy. Podnosi się też poziom dopaminy, neuroprzekaźnika odpowiedzialnego za czujność, co jeszcze bardziej utrudnia zasypianie i skraca czas snu, szczególnie gdy rano trzeba wstać wcześnie. Kolejny nawyk, o którym porozmawiamy, to wyciszenie. To prosta, krótka rutyna, którą możesz wpleść w swój wieczorny plan. Nie potrzeba na to wiele. Kilka sekund albo minut wystarczy, żeby poczuć różnicę. Co więcej, możesz to robić leżąc w łóżku, bez specjalnych przygotowań. Jedną z metod jest stopniowe rozluźnienie kolejnych partii ciała. Leżąc, wyobraź sobie, że dana część twojego ciała uwalnia się od napięcia. Ja osobiście zaczynam od stóp i powoli przesuwam się w górę, aż do głowy, upewniając się, że żadna część nie zostanie pominięta. Ta technika nie tylko redukuje napięcie, ale także zwiększa świadomość własnego ciała. Innym sposobem na wyciszenie jest medytacja. Po odłożeniu telefonu możesz zrezygnować z gotowych materiałów i wybrać technikę, która pomoże Ci zasnąć. Znajdź metodę, która działa najlepiej dla Ciebie. Jedną z technik, z której czasami korzystam, jest pudełko oddechu, zwane również box breathing, opracowane przez Navy SEALs, by pomóc żołnierzom zrelaksować się w stresujących sytuacjach. Polega ono na wdechu przez 4 sekundy, następnym wstrzymaniu oddechu przez kolejne 4 sekundy, wydychaniu powietrza przez 4 sekundy, potem czekaniu przez 4 sekundy przed powtórzeniem cyklu.
Ostatnią metodą jest modlitwa. Jeśli jesteś osobą wierzącą, a to może być naprawdę korzystne, omówię to w kolejnych odcinkach. Możesz podziękować za miniony dzień, za zdobyte lekcje oraz zarówno za przyjemne, jak i trudne chwile. Włóż do swojej modlitwy wszystko, co uważasz za ważne. Taka praktyka może przynieść wewnętrzny spokój, co przekłada się na lepszy sen. Skoro już omówiliśmy metody wyciszenia, przejdźmy do planowania kolejnego dnia. Zaplanowanie dnia wieczorem poprzedniego dnia ma swoje zalety, takie jak na przykład że twoja podświadomość będzie wiedziała, co ma robić, kiedy obudzisz się następnego dnia, czy rano od razu będziesz mógł przystąpić do wykonania najważniejszych zadań. Planowanie to szeroki temat, więc o szczegółach opowiem w jednym z kolejnych odcinków. Wiemy, że przed snem warto unikać ciężkostrawnych posiłków i napojów o wysokiej zawartości kofeiny, ale kiedy dokładnie należy z nich zrezygnować? Napoje z wysoką zawartością kofeiny, takie jak kawa, należy przestać pić najpóźniej na 6 godzin przed snem, a wysokokaloryczne posiłki powinny być spożywane na 2-3 godziny przed snem. Dlaczego to takie ważne? Twój organizm potrzebuje czasu, by strawić jedzenie. Jeżeli trawienie odbywa się w trakcie snu, jakość snu spada. Jeśli naprawdę jesteś głodny, możesz sięgnąć po lekką przekąskę, np. banana czy grecki jogurt, które szybko się trawią. Ale jeśli nie czujesz głodu, lepiej unikaj podjadania. Ćwiczenia są fantastyczne i korzystne dla zdrowia, jednak nie powinno się ich wykonywać tuż przed snem. Podczas treningu rośnie poziom kortyzolu, a temperatura ciała wzrasta, co zupełnie nie pomaga w zasypianiu, bo nasz organizm naturalnie obniża temperaturę podczas snu. Kiedy zakończyć aktywność fizyczną? Jeżeli trenujesz intensywnie, powinieneś to zrobić na 2-3 godziny przed snem. Jednak jeśli ten trening jest lekki, możesz go robić do godziny 2 przed snem. Jednak niektóre formy aktywności, takie jak joga czy rozciąganie, mogą wręcz wspomagać zasypianie, pomagając rozluźnić ciało i oczyścić umysł, więc warto je robić, idąc spać. Ostatnia, ale równie ważna zasada to regularność. Ustalona pora kładzenia się spać. Regularność sprzyja produkcji melatoniny, co skraca czas potrzebny na zaśnięcie. Jedną z zalet regularnego snu jest to, że łatwiej wstaniesz bez budzika. Ja osobiście próbowałem. Po kilku nocach budziłem się o wybranej porze bez budzika. Spróbuj sam. Mam dla Ciebie jeszcze jedną wskazówkę. Słyszałeś kiedyś o chronotypach? Niektórzy ludzie wolą wstać wcześnie, inni są nocnymi markami. Może więc nie każdy powinien chodzić spać wcześnie i wstawać wcześnie. Równie dobrze możesz być nocnym markiem. Badania pokazują, że ludzie dzielą się na kilka typów. Pierwszą grupą są lwy. Budzą się wcześnie, bo około 5-7 rano i chodzą spać wcześnie, około 21-22.
Te osoby najbardziej produktywne są rano. Kolejnym typem są niedźwiedzie. Jest to najczęściej spotykany chronotyp. Budzą się około 7-8 rano, a idą spać między 22 a 23. Najlepiej czują się zgodnie z naturalnym cyklem światła, co czyni tradycyjny tryb pracy od 9 do 5 idealnym dla nich. Trzecią grupą są sowy. Są to nocne marki, które lubią zasypiać późno. Budzą się zwykle po 9 rano i są najbardziej aktywne wieczorem, często kładąc się spać między północą a drugą nad ranem. Delfiny. Ta grupa to osoby o nieregularnych wzorcach snu, wrażliwe na hałas i światło, często budzące się w nocy. Jeśli jesteś w tej grupie, warto byś korzystał z dobrze zaplanowanej rutyny snu, by poprawić jego jakość. Jeśli chcesz poprawić jakość snu, ta wiedza jest bardzo przydatna. Spróbuj przez kilka dni zasypiać i budzić się bez budzika, a potem porównaj swoje naturalne godziny z powyższymi opisami, aby dowiedzieć się, do którego typu należysz. Dzisiaj omówiliśmy kilka strategii, które możesz wprowadzić przed snem, by poprawić jego jakość. Jeśli miałbyś dodać tylko jedną rzecz do swojej rutyny, niech będzie to zrozumienie swojego chronotypu. Zasubskrybuj i daj lajka, by pomóc innym stać się najlepszą wersją siebie. Dobranoc i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Psst, jeśli jeszcze nie śpisz i masz pomysł na temat kolejnego odcinka lub chcesz, żebym poruszył jakiś konkretny temat, koniecznie daj znać w komentarzach. Twoja opinia jest dla mnie bardzo ważna. Jeśli coś Ci się spodobało lub widzisz, co mogę poprawić, śmiało, podziel się uwagami.